Dzień dobry. Dzisiaj będzie przepis na super soczystą polędwicę z pieczarkami. Zapraszam. Nazywam się Grzegorz Caputa i uwielbiam smakować życie. Gotuję, jem, robię zdjęcia, filmy, piszę książki o gotowaniu. Chłonę wszystko, co mnie otacza. Stworzyłem Przepisy Joli, jeden z największych projektów kulinarnych w sieci. Moje życie zawodowe i moje pasje obracają się dookoła kuchni. Podróżuję w poszukiwaniu nowych doznań. Zapraszam Was do mojego świata pełnego przepisów, smaków i obrazów. Do przygotowania polędwicy z pieczarkami będziemy potrzebowali pięknego kawałka polędwicy wieprzowej, którą musimy doprawić świeżo zmielonym pieprzem i solą. Polędwicę będziemy musieli zamarynować, dlatego teraz nasze mięso przekładamy do miski. Dolewamy do niej trzy czwarte szklanki białego wytrawnego wina. Dodajemy dwie trzy gałązki świeżego tymianku, który musimy pokroić i oczywiście też dorzucić do mięsa. Oprócz tymianku potrzebujemy jeszcze rozmarynu. Bierzemy jedną, dwie gałązki rozmarynu, kroimy i dorzucamy do pozostałych składników. Ostatnim składnikiem marynaty jest czosnek. Potrzebujemy dwóch ząbków polskiego czosnku, takiej średniej wielkości, które oczywiście obieramy, kroimy i dorzucamy do miski. Jeżeli ktoś kiedyś mówił Wam, żeby nie bawić się jedzeniem, to teraz właśnie zrobimy zupełnie odwrotnie. Będziemy bawić się jedzeniem. Bierzemy polędwicę i taplamy ją w naszej marynacie, a następnie odstawiamy mniej więcej na godzinę. Kiedy mięso się marynuje, my zabieramy się za krojenie. Na początek będziemy potrzebowali czterech dużych pieczarek. Ja miałem akurat pieczarki portobello, ale możecie użyć normalnych białych. Drugim składnikiem do pokrojenia jest szalotka. Ja miałem jedną dużą, jeżeli macie mniejsze, to weźcie dwie. Obieramy szalotkę i kroimy. Po godzinie marynowania wyciągamy mięso, wycieramy ręcznikiem papierowym zioła i czosnek. Chodzi o to, żeby nam się nie przypaliły później na patelni i na razie odkładamy. Teraz zabieramy się za rozgrzewanie patelni i tłuszczu na niej. Potrzebujemy dwóch, trzech łyżek oleju rzepakowego, który rozgrzewamy na patelni. Patelnia powinna być nagrzana do takiej średniej, wyższej temperatury. Kiedy tłuszcz już nam się rozgrzeje, układamy na nim polędwicę i podsmażamy po każdej ze stron. Chodzi o to, żeby mięso nam się zamknęło. Nie chcemy go usmażyć teraz, tylko chcemy, żeby się zamknęło i pięknie zarumieniło. Zarumienione, zamknięte mięso przekładamy do naczynia, w którym będziemy je zapiekać. To może być takie naczynie do zapiekania lub, nie wiem, blacha na przykład do pieczenia. Teraz będziemy piekli naszą polędwicę. Nagrzewamy piekarnik do temperatury stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra i dół, a następnie pieczemy w nim polędwicę przez mniej więcej dziesięć dwanaście minut. W tym czasie, kiedy polędwica jest w piekarniku, my zajmiemy się sosem. Na początek na tą patelnię, na której został tłuszcz po smażeniu polędwicy, wlewamy jedną trzecią szklanki białego wytrawnego wina i podgrzewamy. Chodzi o to, żeby oderwać te wszystkie drobinki mięsa, które były podczas smażenia. Kiedy wino delikatnie odparuje, wszystko mamy mocno nagrzane, wtedy wrzucamy na patelnię pokrojoną szalotkę.
Szalotkę doprawiamy solą i świeżo zmielonym pieprzem, a następnie dodajemy tłuszcz. Potrzebujemy jednej czwartej kostki masła, którą dorzucamy do naszych składników i wszystko mieszamy i dusimy. Do podduszonej szalotki dodajemy pieczarki i dusimy wszystko razem. Mieszamy, dusimy, mieszamy, dusimy. Jak mamy mniej więcej gotowe, dodajemy jedną szklankę śmietanki trzydziestoprocentowej. Następnie mieszamy i redukujemy. Sos właściwie jest gotowy. W czasie, gdy przygotowywaliśmy sos, nasza polędwica się upiekła. Wyciągamy ją z piekarnika i odkładamy na trzy cztery minuty. Chodzi o to, żeby soki idealnie rozprowadziły się po mięsie. Następnie kroimy ją w grube plastry. Nie przejmujcie się, że ona jest różowa. Teraz te kawałki polędwicy wrzucamy do sosu na dwie trzy minuty. One sobie dojdą i mamy wszystko gotowe. Tak, polędwicę mamy już gotową. Możemy podawać z ulubionymi dodatkami. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten przepis. Mam nadzieję, że zostawicie kciuka w górę. Subskrybujcie kanał i piszcie, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Do zobaczenia.